Witam Was w kolejnym filmie, w którym sprawdzimy, jaki wpływ ma zabrudzenie paneli na produkcję energii. Pokażę Wam najpierw na zewnątrz, jak to jest u mnie zrobione, bo większość osób pewnie nie pamięta, bądź też pierwszy raz jest na, na tym kanale. Czyli tak jak widzicie, szesnaście sztuk paneli podzielone na dwa stringi, czyli dwa górne rzędy to jest jeden string i dwa dolne to jest drugi string. Jak widzicie, po wiośnie, tutaj może nie widać dokładnie, ale są już dosyć mocne zabrudzenia. Porównamy to w ten sposób, że po prostu dwa dolne rzędy dziś wieczorem zostaną umyte. Może pod kątem będzie to lepiej widać zabrudzenie, a może i nie. No myślę, że po wyczyszczeniu będzie to fajnie widoczne. Dwa dolne rzędy będą wyczyszczone, wymyte. Dwa górne pozostawimy w takim stanie, jak są aktualnie. No i cały jutrzejszy dzień produkcja będzie po prostu widoczna energii, jeśli chodzi o różnicę pomiędzy jednym a drugim, czy w ogóle takie różnice wystąpią, czy też to zabrudzenie nie, nie będzie miało żadnego wpływu.
Ja myję okna, ty myjesz panele.
Dwa rzędy mamy wyczyszczone, nie wiem, czy to widać na tej kamerze, ale tamte są bardziej takie żółte. Zaraz tutaj dronem jeszcze spróbujemy nagrać. No, do góry.
Ups.
Ty, nie we mnie. Miałaś jechać tam nad panele, lecieć. Kierowca bombowca.
Z tej pozycji widać dokładnie. Te dwa panele są czyściutkie, a tamte dwa rzędy są żółte z, z tych pyłków różnych. Także jutro, oczywiście jeśli będzie słońce, to zobaczymy, jaka będzie różnica. No przy takim zachmurzeniu też na pewno coś tam pokażę. Dobra, mamy godzinę siedemnastą trzydzieści następnego dnia. E, różnica jest zauważalna, jakieś zero przecinek osiem kilowatogodziny do tej pory pomiędzy stringiem pierwszym a drugim. Tutaj widzimy też dziesięć woltów napięcia różnicy. Także zabrudzenie ma znaczenie. E, no, jeżeli instalacja jest zamontowana na dachu, to oczywiście czyszczenie jest praktycznie niemożliwe do wykonania. Także zachęcam do konstrukcji naziemnych. Jeszcze na koniec dnia zobaczymy, jakie był, było, jaka była dzisiaj produkcja i dokładne różnice. Dobra, już jest koniec na dzisiaj produkcji prądu. sto dwadzieścia watów aktualnie pokazuje inwerter, czyli jeszcze nie tak do końca. E, string pierwszy trzynaście trzy, string drugi czternaście, czyli zero przecinek siedem różnicy. Teraz już napięcie na obu stringach jest podobne. Ogólnie czyszczenie pomogło. Przyjmując, że, przyjmując, że w roku mamy sto dni słonecznych, to dbanie o czystość paneli może nam przynieść jakieś siedemdziesiąt kilowatów, kilowatogodzin na rok. No i na koniec chciałbym Was bardzo serdecznie zaprosić na kolejny film, w którym porównamy sześć ofert największych firm montujących fotowoltaikę według rankingu z dwa tysiące osiemnastego i dwa tysiące dziewiętnastego roku. Porównamy to na przykładzie mojego dachu. Także do usłyszenia.